Dzisiaj będziemy robić unboxing prezentów, które przywiozła nam ciocia z Ameryki z moją psiapsi. I ja tak w sumie muszę iść do domu, to pa! Aha, dobra, dzięki. No to robię ten unboxing sama. <clears throat> W pierwszym prezencie co znajdziemy? Wow, patrzcie, znaleźliśmy słuchawki i jakąś bluzę. Dobra, całkiem spoko. Lepsze niż moje ubranie po domu. No, mi tam słuchawki gamerskie nie są potrzebne. Kolejna rzecz to ręczniczek i bidon. Całkiem fajnie. Dobra. Kolejną rzecz to jest od takiego zespołu muzycznego. No i kolejna rzecz to figureczka. Taka fajna. No i to było wszystko na pierwszy rzut. No, jest całkiem spoko. Czas na drugi. Okej, torba. Uuu, widzę już to. I kolejne ubranko. Dobra, całkiem spoko, spoko. Okej, garnitur w kwiatki dla taty. I jeszcze taki fajny plecaczek podróżniczy na różne wycieczki. Tu mamy jeszcze taką książeczkę specjalnie dla mamy. I talerzyk. I kubeczek. Dobra. No, tu takie jakby takie ubranko. Nie wiem, może kiedyś nam się przyda. I jeszcze takie ładne. To też. O, czajniczek do tego. Dobra, mam pieniądz i konsolę gamerską. Dobra, to papatki to było wszystko. Papatki. Pamiętajcie, unboxing prezentów.